Jeśli chcesz otworzyć niezapomniane kinowe wrażenia na dużym ekranie w zaciszu własnego domu, ten wysokiej jakości telewizor będzie na szczycie Twojej listy. Z9K zapewni zapierający dech w piersiach realizm dzięki najwyższej jasności i głębi kontrastu, tworząc obraz, który wciągnie Cię w atmosferę każdej ze scen. Od poszarpanych krawędzi skał, drobinek ziaren piasku, które tworzą detale i faktury, po subtelne pasma włosów i odcieni skóry, Z9K przyjmie sygnał obrazu w dowolnej rozdzielczości i przeskaluje ją do jakości obrazu, którą może zapewnić tylko rozdzielczość 8K. Dzięki temu zobaczysz niewiarygodną ilość szczegółów. Sercem systemu jest nasz rewolucyjny procesor XR z inteligencją poznawczą, która rozumie, jak my ludzie widzimy i słyszymy, aby dostarczyć niezwykle naturalny obraz, niezależnie od tego, co oglądasz. Za pełny, wyraźny kontrast odpowiada układ XR Backlight Master Drive, który wykorzystuje unikalny algorytm lokalnego przyciemniania do precyzyjnego sterowania tysiącami maleńkich diod mini LED. W rezultacie możesz rozkoszować się niesamowicie realistycznym obrazem wschodu lub zachodu słońca ze wszystkimi różnymi subtelnymi, wręcz magicznymi poziomami światła. Rozrywka na dużym ekranie zasługuje na wyjątkowy dźwięk. W Z9K zastosowano wysokotonowe, pozycjonujące głośniki, aby każdy dźwięk dochodził dokładnie z miejsca, gdzie dzieje się akcja, więc w sposób naturalny poczujesz się jego częścią. Technologię tę nazywamy Acoustic Multi-Audio. Stworzy ona naprawdę wciągające wrażenia dźwiękowe w filmach, programach telewizyjnych, grach i muzyce. Na obraz i dźwięk często wpływa otoczenie, na przykład zakłócające widok jasne lampy lub zasłony pochłaniające dźwięk, które odbierają wrażenia dźwiękowe, ale nie w Z9K. Dzięki naszej nowej technologii BraviaCam ustawienia obrazu i dźwięku zostaną automatycznie zoptymalizowane, dzięki czemu za każdym razem uzyskasz najlepsze wrażenia z oglądania. BraviaCam uwalnia również nowe sposoby korzystania z telewizora, w tym sterowanie gestami lub czat wideo z rodziną i przyjaciółmi. Kiedy nie używasz kamery, po prostu ją wyłącz lub zamknij pokrywę obiektywu. Ponieważ wiemy, że kochasz filmy, w zestawie znajduje się nasza ekskluzywna usługa streamingowa Bravia Core. Otrzymasz 10 filmów spośród ogromnego wyboru najnowszych i klasycznych hitów filmowych Sony Pictures, a także 24 miesiące nieograniczonej transmisji strumieniowej ponad 100 innych filmów. Dzięki połączeniu doświadczenia firmy Sony w dziedzinie produkcji filmowej oraz technologii obrazu i dźwięku z Bravia Core zauważysz niezrównaną jakość obrazu bliską jakości płyty Blu-ray. Odnajdziesz tu również największą kolekcję tytułów IMAX, a nawet ekskluzywne wywiady i materiały filmowe zza kulis. Z9K to nasz najlepszy flagowy telewizor, który przeniesie Cię do świata Twojej ulubionej rozrywki, zapewniając najwyższą jakość.